Dzień dobry, witam w dzisiejszym filmie. Dzisiaj pokażę Wam mały sekret. Wchodzimy sobie na tryb jednoosobowy, tworzymy świat. Musi być, który zawsze musi być kreatywny. Klikamy sobie świat. Dobra, jesteśmy na naszym serwerze. Dobra. Przestawiamy tryb na spectator. Tryb widza. Szukamy jakiegoś moba. Może to być mob albo nie wiem, na przykład. Nie wiem, owca. I patrzcie, jak na nią kliknę, to można zobaczyć jej obraz z jej widoku. Zaraz zobaczycie, jak się ruszy. To jest właśnie owca. Można do każdego moba, nawet do potwora, nawet do miedzianego golema. Do czego chcecie. Ty, ale ty mówię, że to jest tylko mob. Przełączamy sobie na kreatywny i szukamy blok miedzi. Dobra. I albo jeśli chcecie zrobić miedzianego golema, zawsze musi być wykrawana skrzynia. Dobra, stawiacie tutaj tego i mamy miedzianego golema. On się respi raz ze skrzynią. A widzieliście, że on ma własny rozum? Jak na przykład wezmę skrzynię, skrzynia i włożę, wezmę na przykład, no nie wiem, miecz. A tu włożę na przykład blok miedzi, to zobaczcie. On bierze ten blok i kurde, jeszcze raz.
Postawię tu miecz, a ja wezmę, oddalę się tu. I postawię tu skrzynię i tu postawię. To patrzcie, on bierze to. Bierze ten, bierze. A nic tam nie ma. Nie wiem, dam mu dynię. Dobra, idzie po to. Bierze. No i patrzcie, zagląda i on mówi, że nie do tej skrzyni, więc idzie do drugiej. Rozumiecie? To jest mózg. No i zostawia tu rzecz. No, teraz to zadziała. I teraz patrzcie, podejdźcie do tej skrzyni i po prostu włoży do odpowiedniej. Bo jak zobaczy inny item i że jest nie w odpowiedniej do skrzyni, to będzie wszystko segregował. Na przykład złoto, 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 koks, koks, koks. A nie koks, żelazo i tak dalej. Nie. Ale jeszcze, jak ktoś wiedział, to jak jeszcze można oprócz przywołania dyni i miedzi miedzianego golema? Bierzemy siekierę. Siekierę miedzianą, zawsze siekiera. Bierzemy posąg, ale zawsze musi być o taki, utleniony posąg miedzianego golema. Nigdy nie może być taki, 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 taki lub taki. Nie. Chyba że zobacz. Nie, mogą być wszystkie oprócz szarych. Znaczy, oprócz tych, oprócz miedzi, tylko takie zepsuta miedź. Kładę to i patrzcie, 3 razy, 4 razy kliknę i się pojawi. Jeszcze są jeszcze jajka do tego. I dodali jeszcze dębowe półki. Nowe piorunochrony i nowe pochodnie. Pokażę. Patrzcie, miedziowa pochodnia. A to jest jego jajko też. Są trzy sposoby na zrespienie miedzianych golemów. Tak, trzy. Dobra, to nara. Cześć.